Opuściliśmy lokal, bo był normalnie syf, kiła i mogiła. Na booking co zrobi. Tylko sobie wzięliśmy następny apartament. Wygląda, że będzie chyba wszystko dobrze. Więc meldujemy się. To się meldujemy przez taką jakby bankomat, taką maszynę. Zaraz sprawdzimy, ale wygląda, że żadnej miny nie będzie, bo tam to naprawdę pełno brudów, pełno włosów. Taki syf, jeszcze się z takim syfem nie spotkaliśmy. Jeszcze nam wyszła taka karta wejściowa.
Numer 1.
Dostaliśmy taką kartę wejściową. Dodatkowo kupiliśmy sobie garaż za 35 zł. Idziemy do naszego apartamentu. Wszystko działa. Wszystko działa. Co zobaczymy? No, bez porównania. Tam to po prostu był syf, a tutaj mamy jakieś ludzkie warunki. Przynajmniej sobie odpoczniemy, bo
Teraz trzeba samochód wjechać samochodem.
tak, do garażu zaraz samochodem sobie jedziemy. Tutaj mamy jakiś tam balkonik. Na zewnątrz. Tak. Nie jest źle. Trochę wieje. Ale chodzi o to, żeby apartament był, żeby był czysty, a jest czysty.
Dobrze, ja idę po samochód. Daj mi kartę.
Także super, że taką decyzję podjęliśmy i trafiliśmy na porządny. Warszawa, można się naciąć na taką minę.
Kluczyk od samochodu?
Tak.
Mieliśmy tu od razu przyjechać, nie?
I mamy swój garaż. Idziemy do apartamentu. Nasze lokum.